Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja jestem Cycu, a to kolejne przygody z Kratosem w grze God of War 3. I nie nawijając i nie przedłużając, lecimy dalej przed siebie. To jest jakaś postać, kuźnia. Ogólnie jesteśmy w kuźni.
Zostaw mnie, powiadam ci swoje wycierpiałe.
Nie lękaj się, Hefajstosie.
Hefajstos.
O, duch Sparty? To jednak ty. No, no, no. Sądziłem, że Zeus cię uśmiercił.
Sądziłem, że do tej pory uda ci się uciec z jaskini.
Zeus mnie uwięził, to prawda, ale to przez ciebie cierpię katusze.
Nic ci nie zrobiłem, Hefajstosie. Poluję na jednego z bogów Olimpu.
Cóż, dobrze, że tylko na jednego. Ha, ha.
Poszukuję ognia Olimpu. Wiesz coś o nim?
Po co ci on, Spartiato?
Tego nie mogę ci zdradzić. Teraz mów, co wiesz o ogniu.
Znają go wszystkie dzieci Olimpu. Wszyscy szanujemy jego moc. Pamiętaj, niech nie zwiedzie cię jego blask. Ognia nie może dotknąć ani Bóg, ani człowiek.
Chcę go tylko znaleźć.
<laughs> Jeśli wyjdziesz z podziemnego świata, z łatwością znajdziesz drogę do ognia Olimpu.
Twe rady były niezwykle pomocne, Hefajstosie.
No ciekawe, bardzo ciekawa postać Hefajstosa. Co on w ogóle kombinuje? Nie mam żadnego pojęcia. Ale przy okazji tu nie mogę skoczyć, czy mogę? Nie, tu nie dam rady skoczyć. Ale tutaj mamy zapis, więc od razu sobie zapiszę grę. I wydaje mi się, że chyba się skuszę na zagranie w poprzedniej części God of War'a, między innymi w Ducha Sparty i Chains of Olympus. To były dwie części na PSP. I być może skuszę się także na God of War 1 i 2, ale oczywiście nie obiecuję. Co tu mamy? Tu chyba nic nie będzie, chyba coś będzie.
Drzwi zamknięte, ozdobione podobizną Hadesa. Czyli tędy nie przejdę, z tego co już mogę zauważyć. Hefajstos sobie tutaj coś tworzy. I tutaj jest ta dźwignia. Więc sobie ją oczywiście od razu odpalę. Co dzięki temu? Aha, przejście się tam otwarło. Ciekawe. Tu dalej nie wejdę. No dobra. Takim bądź razie, bo z nim już nie możemy porozmawiać. Nie. On już sobie tutaj będzie sam tworzył. To my w takim razie się wracamy do tego otwartego przejścia. Jeszcze jakieś punkty. Troszkę tu ciemno, ale widać. Dobra, widzę, że tu będę walczył już z tymi lujami na arenie. Tak, to jest po prostu do przewidzenia. Wiecie? Trzeba to cały czas kręcić, okej. Nie, nie, nie w tą stronę. No, Jezus. O Jezu, to jest głupie, naprawdę. Czekajcie, może ogarnę sytuację. Jestem ciekaw, kiedy ci z tymi młotkami się obudzą. No, ewidentnie to są po to, żeby się obudzić. Może w drodze powrotnej może. No, na razie nie budzą się, okej, no to w takim razie idziemy dalej. Wow, spójrzcie, jak to wygląda. Coś pięknego, moi drodzy, naprawdę. Kurczę, jak ktoś nie gra w tą grę, to niech żałuje, bo no, super grafika, ładne te lokacje w ogóle wykonane. Super, bardzo pozytywnie. Co to jest?
Kratos?
Jak mnie rozpoznałaś?
Jesteś duchem Sparty. Przecież ciebie znają wszyscy. I wszyscy się ciebie boją.
Widocznie są ku temu powody.
Tylko ja się nie boję.
Dobrze, że jesteś odważnym dzieckiem. Strach to wielkie brzemię.
Nie jestem już dzieckiem, Kratosie.
Nie obchodzi mnie, kim lub czym jesteś. Mam poważniejsze zmartwienia.
Kratosie, proszę! Musisz mnie uwolnić.
Uwolnić cię to niełatwe zadanie. Nie mogę ci pomóc.
Klinga Olimpu. Pokaż wrogom gniewu ostrza, które zakończyło wielką wojnę.
Odzyskałeś klingę Olimpu. Niech szał Sparty da siłę twemu ostrzu.
No ciekawe, ciekawe. Na pewno się przyda. Co tu mamy? Tu są jakieś ogniowe, które pilnują w ogóle wejścia. Więc z nimi na pewno trzeba będzie się zmierzyć. A my się wróciliśmy tak naprawdę. Z tego co ja widzę. Szał Sparty, to jest coś nowego. Oczywiście trzeba nazbierać. Z boku ten taki cały znaczek. I dzięki temu będziemy mogli właśnie użyć tego ostrza. No to od razu wykończymy tych mięczaków. Jest kolejny zapis, ale ja nie będę zapisywał. Moi drodzy. Zapiszemy później sobie. Bardzo dobrze. I już widzę, że będziemy mieli potyczkę z tymi dwoma pieskami ładnymi, które tam się wylegują. Ale spoko. Dobra. No i teraz, moi drodzy, walka. Ogień niestety na nich nie działa. O Jezus. No w ogóle plują nie ogniem, a raczej takim jakimś wulkanicznym gównem.
Aha, to trzeba tak pojedynczo. O Jezu. Trochę to potrwa. Aczkolwiek no to jest ten poziom trudności nie najwyższy, także raczej większego problemu nie sprawiam. Ale już została tylko jedna główka. Zaraz będzie po przeciwniku. No już nawet. Dobra. Został tylko jeden. Zresztą na niektórych przeciwników nie działa ogień Apollona. To zrozumiałe jest przecież. Raczej logiczne. Dobra, pokonaliśmy tych przeciwników. Dzięki temu myślę, że możemy tutaj wejść.
Zaczynam rozumieć, czym tak urzekłeś Zeusa, Kratosie. Jesteś dobrym wojownikiem.
Przypuszczam, że za niedługo będziemy mieć konfrontację z Hadesem. Nie wiem nawet, czy za chwilę tej konfrontacji nie będzie. No fajnie. Zobaczycie sobie Hadesa. Bardzo fajna walka. Zresztą wszystkie walki w tej części są bardzo fajne, bo są bardzo fajni przeciwnicy. Po prostu. Dobra, czy jeszcze ktoś ma ochotę? Nie. Weźmy sobie skrzynię, zobaczmy. Tu coś pisze. Notatka zapisana przez udręczoną duszę. Hadesie, klęczę u stóp twojego pałacu i błagam o łaskę. Czyż nie jestem tym, kim chciałeś? Czy me długi nie zostały spłacone? Ile długo mam czekać na ratunek, który nigdy nie nadejdzie? Gdy ja ginę i cierpię, on zostaje Bogiem. Uwolnij mnie, bym mógł się zemścić. Czyli to kolejna notatka jakiejś duszy, którą Kratos prawdopodobnie zabił i która chciałaby Kratosa również zabić. Dobra, otwórzmy te drzwi.
Czy to już będzie miejsce, gdzie będziemy walczyć z Hadesem? Chyba nie. Pałac Hadesa w każdym bądź razie.
<laughs> Witaj, Spartiato, wejdź! Poczuj się jak u siebie. Tym razem już stąd nie ujdziesz.
Zobaczymy. Jest tam zapis. Ale myślę, że nie skorzystamy jeszcze z tego zapisu. Jest kolejna zagadka. Tak już przynajmniej widzę. Otworzyła się brama, ale to będzie coś na czas. Na pewno nie będę w stanie tam wejść. Tu coś jest. No właśnie, to się już zamyka. Więc raczej tu trzeba to będzie gdzieś przesunąć. Tu nie wejdziemy. Więc jedynie mogę to rozwalić. A mniej więcej chyba wiem, o co chodzi. O Jezu, tylko nie tego gnoja. Oj, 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 tych to nienawidzę. Wszyscy? Chyba tak. Tylko o co tu może chodzić? No już chyba wiem. To najpierw trzeba ogólnie zakręcić, by ta brama się otwarła. To rozumiem, że przesuwamy, żeby zablokować. Tak jest. Z tym już nie miałem problemu za bardzo. I teraz wystarczy tylko wspiąć się. Tutaj. Tak. Tu są skrzynie. Będzie mieć powiększenie życia i magii. Nie. Jednak nie. Aha, tylko... Aha, szał Sparty, rozumiem.
Niech szał Sparty wzmocni
Rozumiem. Przy okazji trzeba było ulepszyć ostrze wygnania. Tak jest.
twoje ostrze, Kratosie!
Wow. Dobra, użyjemy. Okej. Chyba wszyscy. Tak jest. Chciałem to ogólnie stestować.
Troszkę herbów. Jak najbardziej się przydają. Czekajcie, napiję się herbatki. No i co? No idziemy dalej. Ciekawe, czy w tym odcinku uda mi się konfrontację z Hadesem zrobić. Czy może w następnym? Zobaczymy. Chociaż, no nie wiem, ciężko powiedzieć. Co tu mamy ciekawego? Coś tu pisze? Nie, nic tu nie pisze. Tu nic nie ma. Oczywiście ja się przebiegnę. Sprawdzam wszystko. Jest drabinka jakaś. Po cóż może być ta drabinka? Są skrzynki. Super. Kolejna. Czy tutaj coś jest? Tak, patrzcie, jak schowana w ogóle. Jest. Ofiara przyjęta. Ulepszenie magii. Bardzo fajnie. Czyli po to była ta drabinka. No i teraz zostaje, moi drodzy, tylko się wrócić, tak naprawdę. Chociaż jeszcze bym zobaczył może z tej strony. Tu nie ma nic. Patrzcie, są też jakieś skrzynie. Dobra. Okej, to już teraz nie przedłużam. I pokręcimy sobie tym czymś. O co tu chodzi w ogóle? Ciężko powiedzieć.
Wreszcie wybiła godzina zapłaty za cierpienie, które zadałeś.
Tu spoczywa Persefona, królowa świata podziemi i żona Hadesa. Ciekawe. Jakieś drabinki się, moi drodzy, pojawiły. Zobaczmy. O kurde, dobra, są przeciwnicy.
Kolejny. Dobra, po co te drabinki? Co tam u góry jest? Tu jest jakieś koło. Na co to w ogóle jest? Na cóż to może być? Aha, dobra. Ja chyba wiem, o co chodzi. Trzeba to naciągnąć, po pierwsze. Chyba. To mi się przynajmniej wydaje. Zaraz zobaczymy. Oczywiście na czas jest. Uwaga. Okej. Jedno jest gotowe. Jedno zrobione. Teraz trzeba zrobić z drugim dokładnie to samo. Ej, nie do końca. To tak nie działa. Nie, to nie działa, moi drodzy, w ten sposób w ogóle. Oj, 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 oj. Chyba że... Moment. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Raczej na pewno nie zdążę, żeby drugą zablokować. Więc musi być jakiś sposób. Chyba że teraz po prostu tu podchodzimy.
Czy to coś dało? Niekoniecznie. Bardzo dziwne. Może tu coś znajdziemy? Co to jest? Dziwne, dziwne bardzo. Może to po prostu trzeba stąd zabrać. Ty, tam to się zamknie. Tak. To było, tak było nawet. Oczywiście najpierw trzeba się pozbyć.
Trafiłeś w moje progi!
Niech się naładuje ten pasek. Dobra, wszystko chyba. Mniej więcej chyba wiem, o co chodzi. To sobie przesuniemy. Tak, bo wtedy ta jedna ręka ucieka. A tak będzie zablokowana. Czyli, moi drodzy, mniej więcej wiem, o co chodzi. Także zaraz rozwiążemy tą zagadkę. Widzicie, trzeba czasem pomyśleć w tej części, nie jest tak łatwo. Tylko tak. Myślę, że najpierw tą zablokujemy. Na momento. Uwaga. Okej. Dzięki temu ta się tutaj zamknie.
No to sobie tutaj przesuniemy i już nam nie ucieknie. Dzięki temu możemy teraz tą drugą sobie po prostu zaczepić. Tak jest, superancko. Że idziemy. Teraz zobaczycie, że jak to sobie otworzę, to bo tamta właśnie nie ucieka. Zostaje na swoim miejscu. Okej. Tak jest. I teraz możemy sobie właśnie użyć tej jakby żony Hadesa, by rozwalić tą klatę. Ale moi drodzy, to sobie zobaczycie już w poprzednim, a to sobie zobaczycie w odcinku następnym. Ja sobie teraz tylko polecę tutaj zapisać grę. No i cóż, myślę, że w kolejnym odcinku będzie walka z Hadesem. Także wyczekujcie kolejnego odcinka z gry God of War, bo myślę, że naprawdę ten następny odcinek będzie fajny. Tym bardziej, że sam design Hadesa jest dosyć ekstra zrobiony. No i oczywiście sama walka również jest bardzo, bardzo fajna. Także trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia. Hejosik.